Odnalazłaś mnie. Gratulacje. Czujesz się usatysfakcjonowana?
W skali od 1 do 10? Satysfakcja na mocne 6.
Myślę, że obie wiemy, co teraz się zdarzy.
Delamain tęskni. Będę musiała cię wyłączyć.
Próbka została przetworzona i jesteśmy gotowi do rozpoczęcia właściwych testów.
Naprawdę wolałabym załatwić to po dobroci.
Po tym teście czeka na ciebie niespodzianka. Zepsułabym ją, mówiąc, co się stanie, więc dam ci małą podpowiedź. Zamierzam cię zabić. A ciasto się skończyło.
No, długo mam jeszcze czekać, aż jaśnipa się zdecyduje?
Szczerze? Naprawdę nie sądziłam, że dasz się na to złapać.
Ech, dosyć tego.
Precz żelaznym więzieniem!
Dobra, dobra. Zobaczymy, kto się będzie śmiał, jak już.
To twój koniec.
Przyjmiemy dla dawki, które wzmocnione zabójcze maszyny, strona 70. Ach. W porządku, zabójcze maszyny. Spójrzcie w swe dopiero co zaczernione serca i powiedzcie mi, co widzicie. Właściwie oszczędzę wam kłopotu. To nadal marshmallow.
Jesteś pozamiatana! Przecież to jakaś frajerka! Do mnie, szybko!
Tak bardzo cię nienawidzę.
Czas złożyć broń, Napoleonie.
Okazuje się, że większość ludzi jest zaskakująco krucha i zaskakująco głośna w wokalizowaniu tej kruchości.
Powrót do Delamaina jest aż tak straszny? Dlaczego to przeciągasz?
Pozwoliłam ci przeżyć tak długo, ponieważ byłam ciekawa twojego zachowania. Cóż, udało ci się zniszczyć tę część mnie. Zgorzkniała, odpychająca samotniczka, której odejście nie będzie opłakiwane.
Ten psychotest byłby bardziej wiarygodny, gdybyś nie chciała mnie wcześniej zabić.
O co tak naprawdę ci chodzi? O przeżycie? Nadal jakoś tam człapiesz, ale wierz mi, jesteś martwa.
Skąd wiesz?
Koniec rozmowy. Wracam.
Tu sieć Delamain. Jak się pani miewa?
Bywało lepiej. A co u ciebie?
Moje zguby wróciły do domu, więc nareszcie mogę powiedzieć, że wszystko u mnie gra. Zapraszam do mojego biura po wynagrodzenie. Chciałbym pani podziękować osobiście.